Witajcie, moi dinusie, z tej strony Juraja, a to kolejny odcineczek Kangurka. Tak, właśnie, stwierdzam, iż trochę ściszymy giereczkę, więc dajcie mi chwileczkę. No, jakoś myślę, że tak wystarczy. No i będzie gitarka. No i to lecimy i przechodzimy giereczkę sobie. Czekajcie, czy nam się gra nie zapisała? Nam się gra nie zapisała, ziomeczki. Dobra, coś się nam skiepściło. Możliwe, że o czymś nie wiem. Dobra, ale tutaj sobie chociaż pozbieram pieniążki. O, elo wróżka.
Przerwałeś.
A, dobra. I musimy to przejść do końca. Dobra, ja skiepściłem, przyznaję się. Także muszę to na nowo przechodzić. Ja to se speedrunuję, a z wami się widzę po krótkim cięciu. Dobra, chyba w tym momencie skończyliśmy, tak? Więc na spokojnie teraz o bomby. Oh shit. Tego cygana potraktujemy z ulgą. No, mimo, ale go zabijamy teraz, dokładnie. I tak, to jest moment, w którym skończyliśmy. Przepraszam was, nie wiedziałem o tym, że tak gra działa. Czyli teraz możliwe, że odcineczki będą dłuższe albo krótsze, w zależności od tego, ile będzie trwał level. Jeden level na odcinek myślę, że będzie spoko. Dobra, tutaj domeczek. O, elo. Elo, mordziasty.
Kao, miło cię widzieć.
Ciebie też.
Ja też cieszę się, że cię widzę.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby. Zagoń je proszę do norek.
W jaki sposób mam to zrobić?
Dobra, się robi.
To proste. Wskocz na mamę borsuczą, największą spośród borsuków i kierując nią, zagoń stado.
W porządku, postaram się.
Okej. A gdzie ta borsucza mama? Ziomeczku, dobra, lecimy na wprost. Tam nic raczej nie ma. Chyba nie ma. Albo jest. No jest, dobra. Tutaj sobie przyjdziemy, jakieś grzybki. Ale tutaj raczej ciężko mi wskoczyć. Nie wiem, jak tam mam wskoczyć. O. Jak ja mam łeb jak żyrafa! Uhu. O wojku, lol.
No nie wiem, jak ja mam tam wskoczyć, serio. No coś później się dowiem. To jest ta borsucza mama chyba. O, dobra.
Musisz zagonić wszystkie małe borsuki do norek.
No dobra, dobra. O! A gdzie są norki? A, tu są norki, dobra. Nieważne, okej. Jeju, to jest ciężkie. Do nory! Co? No. Mamy się rozumieć. No, do nory! A ja się chcę tu ratować, a ty mi nawet do nory nie chcesz wskoczyć. No, do nory! No, do nory! No co za byk! Nie wierzę w niego. Dobra, nie. No to niech cię zabiorą, byku. No, twój koleżka od razu wlazł.
Dziękuję ci, Kao.
No. O, i teraz grzyby urosły. Jocie, kryzole, dobra. Dobra, fioletowe kryształki. Dukat. Nie! Serio! Nie wierzę w to. Dobra. Teraz to na luzie. Ziup. Dobra. I chyba koniec pierwszego etapu.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Wielki niedźwiedź!
No, następny poziom. No, nie zebrałem wszystkiego, no. Dobra, robimy. Ucieczka.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
Dobra, będę pamiętał. Co to za niedźwiadek? No dobra. A, bo ja już mogę biec. Bojku, serio, w taki sposób się będzie biec? Jeju. Nie, najgorsze to może być! Przecież to nie ma sensu.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem.
No dobra. Kic, kic, kic. <laughs> Ale kic, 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 kic. O nie, nie zebrałem pieniążków. Jeju, ale ciężko się zbiera te pieniążki.
Jeszcze jeden etap.
Wow!
Tym razem będzie trudniej. Nie zapomnij o checkpoincie.
Tym razem będzie trudniej. Ciekawe o co komu. <gasps> Co się dzieje? Kautus! Skit skok! Ja cię krejzole. Nie! Ja cię kręcę, ty to łatwe nie jest, ziomki. Kic. A, tutaj skoczyć trzeba, bo... Bojku. Nie, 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 to łatwe nie jest, naprawdę. Uciekamy przed gigantycznym niedźwiedziem. Nie wierzę, co ja robię w ogóle? Kic, kic. Kic, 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 kic. Kic, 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 kic. Opa. Nie wierzę w to. Nie, no serio. Jak takie... No nie wierzę, dlaczego to jest takie wielkie w ogóle i po co nas ściga? No.
No, ja nie wierzę. Nie, dobra, ja wam to trochę wytnę, nie? Jak będę w niektórych momentach takich ten, to wam tego, żebyście nie musieli oglądać, jak cały czas ginę. Dobra, idzie dobrze, idzie dobrze. Bojku, nie. Kurczę. Nie. Ale żem zepsuł. A to pewnie końcówka była, nie? Chyba pokonaliśmy niedźwiedzia. Chyba tak. No, ale nie zebraliśmy wszystkich dukatów. Wow, skrzynki metalowe. O, shuriken. Dobra, w ogóle posłuchajmy tej pszczółki.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż 20. Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
No jak otworzyć te skrzynki? Dobra, nie wiem. A jaki jest przycisk celowania? Nie. Jaki jest przycisk celowania? Dobra, w sumie escort, opcje, sterowanie, celowanie to jest E czy control, nie wiem. Control. O! Okej.
Dobra, łatwo. Dobra. Ty, pszczółko! Dobra, leży. Leży wszystkie te stworzonka. Nie wiem, czemu mnie atakują. Jak ja ich chcę ratować. Z tego, co mi wiadomo. O, ale mnie prawie bomba wyczaskała. O, chyba tam będziemy musieli przejść jakoś. Okej, health. O, cygan! Dobra, chodź na gołe klaty ninja solo.
Kao!
Dobra.
Biegnij za mną!
Jak, gdzie ty jesteś? Ty! Gościu, o. Nie, nie biegnij tak szybko! No i gdzie żeś uciekł? A tego tygrys, a tego trolla, nie wiem co to jest, nie, jak to się mówi, krasnala, to kto zabije? Byś się wziął do roboty, a nie. Papuga robi więcej niż ty. No, właśnie, gdzie ta papuga? Pewnie się gdzieś leni tam. A mi dukaty każe zbierać. O, ja chyba mogę tego, oto, nie. A mogę pływać? Chyba muszę i da... O, chyba że... I perfekto, wiedziałem, że tak trzeba zrobić. No i gitara. Jak to, to tam nic nie ma teraz. O bojku, nie, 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 nie. O, jeju, jakbym spadł, ale bym się wkurzył. Dobra, idziemy walić. No i ten cygan. O, ale go teraz trzaskam na łeb. No. Łatwiutko. Kolejny? Ty, patrzcie, on sobie... On nam diamenty kopie.
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
<laughs> Ale... Bo co, bo ja się pojawiłem? Czekaj, ty jesteś nadal ten sam, czy co? Bo ja nie wiem już.
Jej, o elo troll. Krasnal, nie wiem, jak zwał, tak zwał. No nie, bomba! Cholirka, o żyćko. Ale speedrun poszedł. Dobra. Dzwoneczek i bumerang. No co ty chcesz powiedzieć?
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
Okej. Nie, ale... A, to był ten dynamit. Ojeju! Dobra, nie, ja tutaj biorę tego dynga, o. Dobra. Jeju, te dynamity jakieś dzikie. Czekaj, a, bo... <gasps> Dynamita tu muszę sprowadzić! Dynamit, chodź, come on. Mam nadzieję, że umiesz biegać. Łatwo. Dobra, ziomeczki, skończyliśmy właśnie teraz poziom. Więc na spokojnie możemy sobie powrócić do portalu. Także co, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.